Dobrze teraz. Łukasz jest, dograj! Jest!
Brawo!
Tak. Ale dał.
Najważniejszy strzał w życiu, mówi się.
Ale mu.
Jedziesz ty.
Dobrze jest. Nie teraz, nie teraz. Bliziutko, bliziutko, o tak.
Nie o to mi chodzi. Nie ma pretensji, że wpadła bramka, tylko nie bierz tak.
No ale co miało być?
Podejdź do nich,
Zapraszam wszystkich kibiców tutaj na Grochówkę do stoiska gastronomicznego. Dla wszystkich kibiców dzisiejszego turnieju.
Krzysiek! Co słychać? Widziałeś?
Co jest celem takiego turnieju?
Chcieliśmy zorganizować taki turniej, żeby upamiętować śmierć mojego ojca.
Czy ten turniej to będzie już taki wpisany na stałe w kalendarzu?
Chcemy go zorganizować corocznie.
Jakie drużyny dzisiaj wzięły udział?
Czarni Przedwojów, KS Włókniarz Chełmsko-Śląskie i Orzeł Lubawka.
Wiadomo, takie turnieje, no to jak to się mówi, jest to skrócony mecz, no trzeba po prostu dać siebie, strzelić tą bramkę i już te 3 punkty są.
Wiadomo, wygra lepszy, no nie ma co, tu jest przypadek, po prostu tu nikt nie trenuje, gramy sobie swoje, nie?
To co, za rok się spotykamy o tej porze.
Jak najbardziej zapraszam wszystkie i postaramy się zrobić jeszcze więcej drużyn i zorganizować za rok ten sam turniej.
Dzisiaj uhonorowaliśmy go tym turniejem, nie? I dlatego dziękujemy, że jesteście z nami, nie? I bardzo was proszę, żebyście za rok byli z nami, bo ten turniej powtórzymy. A dzisiaj ogłaszamy nagrody. I bardzo proszę syna Staszka.
I oczywiście, moi drodzy, pierwsze miejsce w naszym turnieju zdobyła ekipa Włókniarza Chełmsko-Śląskie z dorobkiem 4 punktów. Wielkie brawa, moi drodzy. I oczywiście nagrodę wręcza pan Marek Podobiński. Nagrodę za drugie miejsce wręczy pan Piotr Matyszczak, a przyznana ona została Orłowi Lubawka. Wielkie brawa. Tak, zapraszamy pana Piotra do wręczenia nagrody naszym gospodarzom. No i trzecie miejsce Czarni Przedwojów, a nagrodę wręczy pan Wiesław Jenderko. Tak więc tyle, jeśli chodzi o nagrody grupowe. Teraz wyróżnienia indywidualne. Nagrodę dla najlepszego bramkarza wręczy pan Tomasz Pająk, a jest to nagroda dla pana Wojciecha. Najlepszy bramkarz pan Wojciech Liber. Przypuścił dzisiaj tylko jednego gola, także ten jeden prawie się nie liczy. I najlepszy strzelec, król strzelców, nagroda wręczona przez pana Sławomira Jóźwiaka dla pana Tomasza Matusika. Wielkie brawa!